Tam siedzą, to przed nimi troszeczkę, to, to tak było, jak się kończy wysepka, o, to tak był nasz teren wszystko.
Mhm. Mhm.
No i zabrali.
I tu pola byli, tak? Pola mieliście?
Tak, to były pola, był, y, mieliśmy staw, a później były torfowiska, to wiesz, się kopało babci zawsze na zimę, żeby miała czym palić w piecu.
O, torfem. O.
No, torfem paliła. No i proszę ciebie, przez środek przepływała, przepływał y, strumyczek, ale to było źródełko, bo wybijało.
Mm.
Słuchaj, woda była przecudna. I oni to, proszę ciebie, nie ma tego źródełka teraz.
O.
A bieg y, Bzury jak był, to to co pamiętam teraz, co jest ta wyspa tutaj, to, to, to też było trochę inaczej.
Mhm.
Ale ja z tej wyspy to skakałam do Bzury i oni zmienili brzeg, tak jak proszę ciebie teraz tam Bzura płynie, to tam proszę ciebie yy, płynęło to źródełko, ta starówka.
Mhm.
A teraz nie ma tej starówki, jest tylko Bzura.
I